Witajcie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na ranczu. Robert jest z nami. Papieros mu zgasł, bo <laughs> wiatr strasznie wieje. Co dzisiaj robimy? Montujemy szyny. Tutaj już pozwoliłem sobie zespawać. Eee, zespawałem te dwie szyny, bo tutaj będą wrota przesuwne. Eee, jedna koło drugiej będą się mijały. I właśnie już zaczęliśmy to skręcać, ale nam tutaj troszkę nie pasuje, bo muszę tą stroną, o tą stronę muszę troszkę wyżej podnieść. Kurwa. My już tutaj sprzątamy. Podokręcałem. Eee, podokręcałem tutaj jeszcze takie z boku sporniki dałem. Nie wiem, czy będzie widać. A to tylko trzy dałem po prostu, bo to są dwie, dwie te szyny zespawane. I, i musiałem po prostu dać jeszcze sporniki tutaj do krokwi, żeby po prostu nie gięło tutaj w tą stronę. I dzisiaj kolejny dzień pracy z bramą przesuwną. Już wyspawałem sobie konstrukcję. Ta będzie taka lżejsza, z cienkich profili. Chyba dwadzieścia pięć na trzydzieści, o ile się nie mylę. dwadzieścia na trzydzieści. dwadzieścia na trzydzieści. A tutaj kupiłem sobie metr trzydzieści na czterdzieści profilu i będę robił kasetę, bo muszę taki zamek ten hakowy wpuścić. Będę tutaj wycinał otwór pod ten zamek. Dobra, roleczki już mamy wspawane. W sumie cała konstrukcja jeszcze do oszlifowania. I będę, będę to próbował jakoś pomalować. Nie wiem, czy mi się dzisiaj uda, bo jest dosyć chłodno, ale jak będzie ciepła farba, troszkę palnikiem podgrzeję materiał, to może uda mi się to pomalować. A i co jeszcze? Wymieniłem sobie gaz, bo w Mikomacie, bo wcześniej robiłem na mieszance argonu C O dwa, a teraz yy, sam C O dwa, czyli na tym gazie po prostu lepiej mi się spawa, nawet, nawet lepsze spawy wychodzą. Takie spawy, ja tam nie jestem spawaczem zawodowym, nie umiem spawać, ale na swoje potrzeby to mi się wydaje wystarczy, nie trzeba lepiej. I co? Działamy.
To jak, jak te kurwa otwierane?
Oczywiście.
To, to już zrobisz otwierane, nic nie zrobisz.
Nie, no tam akurat już muszą być otwierane, chociaż można było na zewnątrz puścić, ale tutaj jest lustro, pokaż Robert, jak to jeździ.
Można by było zrobić i suwane.
O, leciuteńko, fajnie idą. Super.
No jeszcze u dołu muszę prowadnicę tutaj przyspawać. I dochodzi. O. No i gitara. Zaraz jeszcze musimy ściągnąć się i prowadnicę dospawać u dołu. Tą dolną e, prowadnicę też przyspawałem, jak sami widzicie. Tylko że kurde trochę jest chłodno dzisiaj i farba słabo schnie. I będę musiał jeszcze raz poprawić, nie zrezygnowałem, bo miałem już położyć sobie blachę na to. Ale, ale nie, musimy poczekać, aż będzie cieplej. Od razu tą, te szyny też dwie się, się pomaluję. A w międzyczasie mam już piętnasta szesnaście. Więc sobie jeszcze pos-, po, spróbuję pospawać. E, jedną ramkę sobie wyspawam. Postanowiłem pomalować drugi raz, a tam mam jeszcze jedną wyspawaną. Także to już kolejny dzień prac. I zaraz będziemy kręcić blachy. I zaraz wjadą. Szyna też wymalowana. Zaraz zaczepiamy. I podejrzewam, że dzisiaj skończę to. No już pierwszy arkusz blachy położyliśmy. Ja powierciłem otworę, Robert nituje i zaraz lecimy z kolejnym. Robił nam się już wieczór. Zdążyliśmy tylko jedną, e, jedną bramę zawiesić. No i zostanie. Będziemy kończyć w następnych dniach albo, albo nie wiem kiedy. Zobaczymy. Jak będzie czas, to będziemy kończyć. Tutaj będę musiał troszkę ziemi podebrać. Na razie jest zabezpieczona, żeby nie wiatr ją nie, nie unosił, bo jeszcze nie ma dolnej rolki prowadzącej. Ale to wszystko się zrobi w najbliższym czasie. No i witajcie. Chciałem pokazać, jak zakończyłem pracę związaną z bramami przesuwnymi w moim garażu. Otóż to wyszło tak. Zaraz postaram się otworzyć. Postawiałem zamki. Muszę tylko znaleźć klucze i, i otworzymy to. To nie ten. Fajnie się leciutko otwierają.
O, do tego momentu, ale myślę, że to wystarczy. Trochę nie przemyślałem, bo tą rączkę mogłem zawsze jeszcze e, przykręcić w tą stronę, czyli tutaj, tak jak w stodole. Ale, ale elegancko chodzą, jedna mija się z drugą. O, u dołu są prowadnice rolkowe, dlatego tak leciutko chodzi. Tutaj też na fajnych prowadniczkach. Także o, jeszcze coś się czasami blokuje, ale będę musiał podpiłować to. I zamknięte są. Więc tak nam wyszły bramy. Już drugą nie będę otwierał, bo to będzie widać oczywiście, ale elegancko. Także polecam wszystkim e, bramy przesuwne, bo, bo po prostu nie trzeba ich otwierać. Ja przy takiej lekkiej konstrukcji, jak ja to robiłem, e, wiem z doświadczenia w stodole, w domu też w garażach mam otwierane, tak jak tam w stodole jedna. I, i wiem, że wiatr bardzo, no trzeba dobrze, dobrze zabezpieczać, bo czasami nawet gdy mam stopki podporowe, zawieje wielki wiatr, to potrafi mi ściągnąć te bramy, pod, podnosi ich do góry po prostu i, i spadają z zawiasów. A to to jest super rozwiązanie, super sprawa. Tylko teraz podrównamy sobie tutaj. Eee, już zakupiłem tłuczeń, będziemy wysypywać to tłuczniem, utwardzamy to tłuczniem i może jakąś przelewkę się zrobi, ale to zobaczymy kiedy, bo, bo mamy bardzo dużo pracy. Dzisiaj mamy niedzielę. Przyjechałem na rancho dziewiątego marca. dziewiątego marca, pszczółki ładnie się oblatują. Jak widzicie sami, noszą pyłek. Mamy tutaj bardzo dużo pyłku. Targają, normalnie targają, pełne obnóża pyłku. Noszą i a niech tam fajnie się rozwijają, czerwią. Żółciutki pyłek. Mamy tu leszczyn trochę, pewnie już wierzba zaczyna też kwitnąć, iwa. Więc, więc będą nosić z tego pyłek. No i co? Kończymy. Eee, kończymy ten odcinek z bramami. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli Wam się podoba, to dajcie łapkę w górę albo w dół, co kto woli. Zachęcam też do komentowania. Pozdrawiam wszystkich. Cześć, na razie.